Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj piątek, piąteczek, piątunio. Dzisiaj oczywiście w klimacie stoicyzmu. Zapraszam. I teraz tak, to nie będzie do końca taki ściśle stoicki cytat, ale trochę to pociągniemy. To są słowa George Eliot powiedział coś takiego. Każdy dzień jest nowym początkiem. I <laughs> to taki banał, nie? Ogólnie ja wiem, to takie, kurde, poważnie, wiesz, ja tu wchodzę na ten kanał, bo chcę czegoś głębszego, nie? O. No tak, każdy dzień jest nowym początkiem. Co to ma wspólnego ze stoicyzmem? Teraz muszę szybko coś wymyśleć do tego, bo mi się cytat podobał, a do wczoraj pasuje też. Nie, tak poważnie to po stoicku byśmy powiedzieli, że jedyna sytuacja, jedyny czas, gdzie możemy coś zdziałać, jest tu i teraz. Zawsze. Nic nie możesz zrobić w przeszłości, przecież nie możesz zrobić nic wczoraj. No zrób coś wczoraj. To inaczej ci powiem, to zrób coś jutro, albo zrób coś za tydzień. No, za tydzień to ja chcę wiele rzeczy zrobić i je odkładam na okrągło, nie? Ale kiedy mówimy o konkretnym działaniu, tylko i wyłącznie w tej chwili możesz coś zrobić. Dlatego to powiedzenie, że każdy dzień jest nowym początkiem, to nie jest wcale taki banał, bo my często o tym zapominamy. Zobacz, jak często gdzieś grzebiemy kijem w kupsku, wspominając jakieś niefajne decyzje, które żeśmy kiedyś podjęli. Nie? Znowu się zachowałem jak debil, nie? Znowu kuźwa zachlałem pałę w ostatni weekend. Znowu kupiłem coś, czego nie chciałem kupić, nie? Znowu się niepotrzebnie wypowiadałem, gadałem i pokłóciłem na końcu jeszcze, nie? Znowu nic nie zrobiłem, a chciałem zrobić, tak? I wiesz, grzebiesz, nie? W tym kociołku. No to jest bez sensu, kompletnie, tak? Za tydzień będzie inaczej. O, za tydzień to zrobię tak, nie? Jesteś pewien? A ostatnio też nie było za tydzień będzie inaczej, a się skończyło jak zwykle? <laughs> Wiesz, nie? Pomyśl o tym. Więc co? Każdy dzień jest nowym początkiem. Moi drodzy, ja w swoim życiu zmieniłem bardzo wiele. Rzeczy dużych, trudnych i rzeczy też takich bardziej lightowych. I powiem wam tak, jak długo trwa zmiana? Ułamek sekundy.
<laughs> Konsekwencje jakby i ta podróż to jest co innego, ale sama zmiana to jest ułamek sekundy. Zmianą jest nasza decyzja. Więc jeżeli oglądasz to rano, dziś, w tej chwili, mimo że może czegoś nie możesz zrobić, decydujesz dzisiaj, że zmieniam coś. I unikaj wtedy takiego myślenia, no to się postaram. Nie. Zdecydowałeś i bądź wierny swojej decyzji. Koniec, kropka. I to jest wszystko, nie? Wiesz. I zmieniasz to swoje życie. Wiadomo, ten proces cały i tak dalej, nie? To jest też tak, nie wiem, no obudzisz się w niedzielę rano na ciężkim kacu na przykład, nie wiem, po jakichś substancjach dziwnych albo po 5 kebabach. <laughs> Budzisz się i mówisz, ja nie mogę tak żyć, nie? Ruszam na siłownię, nie? No, dziś nie pójdziesz na siłownię, bo siłownia zamknięta prawdopodobnie, więc dzisiaj tego nie zmienisz. Dzisiaj to zmienisz, bo dzisiaj stawiasz decyzję. Zmieniam. A później już jestem tylko wierny swojej decyzji. Ok? Dlatego to nie jest taki banał, że każdy dzień jest nowym początkiem. Bo często jest tak, że od fajnych zmian gdzieś my siedzimy w miejscu, bo grzebiemy, że o pierdziele, znowu się nie udało, a mogłem 20 lat temu spróbować, a to, a tamto, nie? I wracamy, i wracamy, a czemu wcześniej nie zacząłem, a czemu szybciej nie to? Człowieku, gdybyś miał coś szybciej zmienić, byś to zmienił. Nie był twój czas, po prostu. Twój czas jest teraz, w tej chwili, dzisiaj. Moi drodzy, naprawdę, każdy dzień to jest nowy początek. I nawet jeżeli wczoraj po raz kolejny złamałeś swoją obietnicę z czymś, z jakąś trudnością, dzisiaj jest nowy początek. Dzisiaj zaczynasz. Dzisiaj podejmujesz decyzję. I dzisiaj zmieniasz. Po prostu. To naprawdę ma ogromną, ogromną moc. To jest takie trochę zresetowanie licznika. Nie? Dobra, zaczynamy. Zaczynamy po prostu, nie? Reset, zaczynamy. Oczywiście, jeżeli zaczynasz coś robić po raz setny, to się zastanów, co robisz nie tak. Hello, nie? Bo jeżeli robimy na okrągło coś i w kółko, w koło Macieju byki, a innym się udaje, no to może warto, wiesz, popytać, co robią i w ogóle, żeby być w tym samym miejscu. Grupa wsparcia się kłania, nie? Pamiętaj, chcesz zajść daleko, nie idź sam. Jak mówi afrykańskie przysłowie. Tyle. Dzisiaj. Po prostu dzisiaj. I dzisiaj, w tej chwili, oczywiście możesz teraz walnąć łapę w górę, jeżeli uważasz, że to ma sens, dodać komentarz, zasubskrybować kanał, wesprzeć moją pracę finansowo. W opisie filmu jest info, jak możesz mi pomóc. Możesz to zrobić dzisiaj, teraz. Taka zachęta, jak ktoś ma ochotę, oczywiście, rzecz jasna.
Moi drodzy, kolejny tydzień za nami. Ja Wam życzę pogody w serduchu i naprawdę pamiętajcie, że ja wiem, że to jest strasznie oklepane, ale każdy dzień to nowy początek. Zerujemy licznik, ruszamy do przodu. Miłego. Cześć.